Bierzemy się do roboty. Na razie wygląda to tak. Oczywiście będę musiał więcej warstw nałożyć tej farby. I tu jeszcze mi dół został. I cały tył. Więc widzimy się za długą chwilę. Trochę jest mi szkoda zamalowywać ten napis G T pięćset. Tutaj jest o taki mały G T pięćset. No, nie ma innego wyjścia. Na razie tak to wygląda. Gdzieś dotąd będzie białe. O, gdzieś dotąd, nie? O tu, dotąd. Ale y, tak to na ukos tutaj będzie czerwone. Więc można już sobie powoli to wyobrażać, że tutaj będzie czerwone. I dalej nie zdradzam. Chcę, żeby to było zaskoczenie. No i tak się prezentuje. Dobra, tyle jest. Tak wyglądają moje ręce po tym malowaniu. Tak wygląda moja podłoga. No i nie mam więcej do powiedzenia. No jak to wygląda? Teraz musimy czekać, aż wyschnie ta biała warstwa. Potem nakładamy tą na ukos. Tak, czerwień. Ale jeszcze będzie, będę musiał nałożyć białą. Jeszcze tak, będę musiał nałożyć. Ym, I oczywiście na koniec niebieską. Niebieska będzie o tu. O. I też będzie chyba, może nie, lipa będzie trochę. Dobra, pomartwimy się później. A to mój króliczek.
Okej. Właśnie oglądam se eskę i o, brudna woda, jak zwykle. O, już widać dno, a tu jest taka, taka kropeczka tam na samym dole. To już dno jest. To lipa, kurde. Kurde. No, trochę tego poszło, też się nie dziwię. A oto moje spodnie. Gdzieś jeszcze? Nie. <clears throat> O, lusterka też już są trochę. Teraz wysychają. O, tak to tutaj oklejone, oczywiście tutaj też. Eee, jedno koło mi się zdjęło. Trochę tam się pomalowało <clears throat> przez farbę. Tutaj, potem jeszcze czarnym pomaluję. Tak jak tu. Tutaj też trochę doprawię potem, ale tu są takie małe elemenciki. Tu są takie małe elemenciki, że ja nie daję rady po prostu. No, to też trochę mi się wlało do świateł. To też nie za fajnie będzie. No i oczywiście tak to jest wszystko dobrze. Ech. No tutaj trochę mi wyszło jeszcze za bandę. Yy, tutaj też oklejone. Tutaj, tutaj napis Shelby, czyli człowiek, który stworzył Forda Mustanga. To jest Ford Mustang. Ta Cobra. Gdzie tu? A, też zamalowałem. O, tu jest znaczek kobry, więc już wiadomo, że to kobra. G T pięćset. Od dzieciństwa zbieram właśnie samochody wyścigowe. Mam też tu Corvette C R siedem Titanica. To wszystko sam składałem. Moje rybki. I no, tak to ogólnie. Tutaj jest mój królik. No. Korwety raczej nie pomalujemy, ale, ale w następnym filmie, oj, jeśli będziecie chcieli, mogę pomalować to sportowe B M W. Tak. Właśnie ono. Mogę pomalować.
No. Ono jest mniej więcej rozmiaru Forda, więc użyję mniej więcej. Piszcie, jaki kolor ma być. Oj, moje łóżko. Yy... No i takie zrobimy. No właśnie. Tam coś chyba chrząka, ale dobra. To odstawiamy. Nieważne. No. No to tyle. Jak na razie. Teraz czekamy, aż wyschnie. I widzimy się może w dwóch częściach, bo na razie były cięcia. Nara.